Hej, kontynuujemy przygodę w Breachway. Teraz lecimy tutaj, mamy wszystkie walki odhaczone. Dawać na zaawansowaną jednostkę bojową. Jej misją jest egzekwowanie prawa frakcji Salarianie i zabezpieczenie kontroli w regionie. Okręt uznaje was za naruszających przestrzeń kontrolowaną przez frakcję Salarianie, uruchamia protokoły bojowe. Prepare for combat. No i lecimy for combat. Strzał rozproszony, gdzieś najbliższą rakietę, tytanowe pociski, bardzo nie lubimy tytanowych pocisków, przebicie równe uszkodzeniom, zadaj +1 uszkodzeń. Dobra, czyli tak. Odpalamy ładownica rakiet, odpalamy falę, żeby mieć 4 osłon do obrony przed tym i dodajmy 10 wzmocnienia, to następny atak też możemy przeżyć spokojnie, bo to powinno jedną turę wytrzymać. Nie, to fala dodawała. Niepotrzebnie tego użyliśmy. Jej. Więc robimy koniec tury. Jesteśmy bardzo wzmocnieni. Następny atak. Zostaje nam 5. 1 damage chyba możemy przyjąć. I co? No i wysyłamy rakiety na wroga w takim razie. Pyk. Jedna, druga, jeszcze trzecią poślemy. Może zmniejszmy to, żeby móc użyć tego. To zwiększmy. Ok.
Our missile is down.
5. Dobra. Wystrzeli nam jedną rakietę.
Target reached, Captain.
Pyk. Dostali. Czy oni czymś atakują teraz? Nie, więc barierę zachowajmy. I teraz zróbmy tak. Impuls po prostu tańszy od tego. Chcemy mniej, mamy dużo punktów, więc możemy jeszcze więcej damage'a to zada. Po prostu, no to jest drogie, no ale... Dobra, odpalamy na początku to. Zwiększmy w to i teraz tak, impuls katalizujący. Tego nie lubimy bardzo. I impuls dopalacza na to samo, za 6 damage'a, bardzo ładnie. Kończymy turę. I teraz tak. Tylko 6 tarczy, trochę mało, ale mamy impuls, to im wyciągniemy. 6, dobra, dajmy 6.
Shields up, Captain.
Falę użyjemy. No i tak nam nie przetrwa to osłona, to ja nie wiem. Ale możemy impuls laserowy wtedy w to, żeby nas nie zaatakował w najbliższej turze. Odpalimy rakietkę sobie jedną. Zadaj 4 uszkodzenia. Jeśli nakładasz kruchość. 10 przodu kruchości. To nie powinno się już przebić. Założyć falę. Nie potrzebujemy. Bariery też najbliżej nie powinniśmy. Powinniśmy sobie, przetestujmy więcej kart po prostu.
A jednak potrzebujemy. Tylko wzmacniacz osłon. Rakieta jonowa. Impuls laserowy za 5? Tak, wyłączymy im tutaj laserki. Po prostu laserkiem to na 3 tury. I pięknie. I rakietę jonową jeszcze też. I kończymy tą rundę. Turę. Pyk, 12, coś mu rozładowało? Tak, coś rozładowało. To kolejna tura, promień cieplny, oszczędności. Odpalimy i promień cieplny, i salwę. A produkt, a czekaj. Znacznik z akcji wroga. Okej, ci usunęło już. Oszczędności. Znaczy czasu może się nam przydać, jak to się mu naprawi wszystko. To już za 9 bije, hehe. Ale my możemy odpalić teraz falę 4 plus 10, 14, powinniśmy przeżyć. Pyk, 4 osłon, wzmacniacz osłon, 14. Nic nam nie zadadzą damage'a i my teraz dajemy impuls dopalacza na to. Nie wiem po co. I kolejne tańsze już, pyk. Stanie mu 2 życia, żeby rozprawić się z nim potem. Co, jest jakąś naprawę ma, czy co? Co ma znaczyć? A, że to mu naprawili, okej. A to nie było jeszcze naładowane. Ja nie wiem, czemu to użyłem. Kurde. Ale to za szybko myślę, ale to i tak jest pokonane od razu. Łatwo. Easy peasy lemon squeezy. Triangulator. Postęp do wrzutnia rakiet. Co trzecia rakieta wystrzelona w czasie jednej tury zwiększa uszkodzenia zdawane przez rakietę o 1. Niech będzie. Najwyżej sprzedamy, bo nie mamy tylu rakiet. Zyskajmy walutę, dodajmy kartę. Co my tu mamy? Salwa dob, wzmocniak dob. Wzmocnienie uzbrojenia, wzmocnienie energii. Dobra, dajmy kurde wzmocnienie uzbrojenia sobie. Bo nie wiem. Nic innego się mi tak bardzo nie podobało, szczerze. I lecimy dalej tutaj. Zanim skończy zbieranie użytecznego przeżenia z wraku wrogiego statku, przesłanie danych z dziennika zostanie zakończone. I otrzymaliśmy 150 z tamten quest. Sądząc po czasie, który upłynął od przesłania danych do połączenia, okręt handlarz danymi powinien znajdować się w zasięgu skanerów, a jednak czujniki niczego nie wykrywają. Okej. Co mamy? Stacja kosmiczna neutralność. Możemy tutaj sobie podlecieć. To stacja naprawcza neutralność.
Podlecimy tak, tak, tak. Na koniec zabraknie, tak zrobimy. Chyba zrobimy pyk, pyk, pyk. Raz, dwa, tutaj. Tak zrobimy, jeszcze do tej stacji podlecimy. Może nas wpuszczą, zobaczymy. Na razie strefa konfliktu. Przemierzanie stref konfliktu frakcji Solarianie jest surowo wzbronione. Klasyczny tekścik. Rotujemy do walki. To zwykła walka powinna być. Nie powinna być tak trudna jak poprzednia. Nie mamy żadnej obrony przed 5 atakami wroga. Ciekawe. Ile tu mamy? 4, 4, czyli łącznie 8 damage'a. 8 za mało, żeby mu to wyłączyć z gry. 4 osłon poproszę w takim razie, żeby chociaż tylko jeden damage dostać, nie za dużo. Dobra, my wyłączmy mu to może. Tak, impuls laserowy. Impuls laserowy. Wzmocnienie uzbrojenia. Pyk, 4 i rakietę jeszcze jonizującą.
Missile is in flight.
I kończymy turę. Jeden damage'a.
Enemy operations delayed.
Coś mu tam powinno spaść, ale to mu na pewno spadło. I teraz tak. I to też rozładowało chyba. To już było naładowane. Fajnie, fajnie. Czyli teraz tak, robimy namierzanie celu. Impuls laserowy w to, żeby mu wyłączyć. Oszczędności usuńmy kartę bariery, zostawimy następną turę. I teraz zrobimy tak. No, dobra, jedną barierę za 6. Odpalmy też drugą. 12. I odpalmy falę, żeby to dłużej przetrwało. I salwę możemy pyknąć jeszcze w kolegę. I pyk. I kończymy turę. To wszystko zostanie. Zostaje 8 jeszcze tur. A my teraz odpalamy co? 4 to powinno wytrzymać, tak? I dodatkowy zasób dostajemy. Fajnie, fajnie. To tak, mamy jeden tutaj. Drogie strasznie, drogie. Losu nie potrzebujemy, to możemy zużyć. To zużyjmy sobie to. Pyk.
Ups, nie zauważyłem, że to nam zużyje. A to tylko do tego się nadawało w sumie. Zostaje na później, żeby większy damage był. Odpalmy sobie rakietę jedną, drugą rakietę i koniec tury. Tylko osłony dostały. Straciliśmy połowę osłon. O, jemu zostało niewiele damage'a. My tutaj to za darmo. Pyk. I tutaj już no, kolega zmiażdżony już powinien zostać. Bardzo fajnie, łatwo zyskujemy walutę. Dodajemy kartę. Ostrzał. Jeśli notujemy rakiety, możesz zestrzelić maksymalnie 3 z nich, jeśli to możliwe, zdaje 2 uszkodzenia 3 razy. Weźmy to. Może się nam przydać do jakiejś obrony ewentualnie. Ok, lecimy do góry. Punkt orientacyjny, czyli tu nie ma przecież przedstawionej system produkcji army przysłowie. Wydaje się, że nie ma tu niczego nadzwyczajnego. Fajnie. Kapsuła ratunkowa, neutralność. No zużyjemy benzynę wtedy. Podlecimy tu. Mnie kusi zobaczyć, co jest tutaj, tak? Raz, dwa, trzy. Zaryzykowałbym. Podleciałbym tu. Mam nadzieję, że nas wpuszczą. Kupimy benzynę i przelecimy tak. Jeszcze jeden elitarna walka, stacja i lecimy do bossa. Dokuj na stacji. Ruszaj do hangaru. Okej, triangulator. Mamy za mało rakiet, żeby to wysyłać, więc to można sprzedać. Może to sprzedać? Chcę sprzedać? Chcę sprzedać. Oczywiście, że chcę. Laser MK1B. Co to jest? Magazyn zasobów. Wkład amunicji, zyskaj 4 ataku, otrzymaj 2. No to akurat wkład amunicji spoko. Oszczędności średnia karta trochę. Zwiększ zapłon o 1 dla ataków tą bronią. Zyskaj 3 losowe zasoby, jeśli zakończysz turę z pełną ręką kart. Niezbyt. Emiter podczerwieni. Każdy podstęp do laser. Każdy atak tą bronią, który zadał uszkodzenia klubowi, dodaje też 1 punkt ciepła. Triangulator to sprzedaliśmy. Ale to byśmy wzmacniacz fotonowy, zwiększ zapłon o 1 dla ataków tą bronią. Ale ciekawe, czy każdy, czy jak to działa, tak? A to zdaj 4. No zaraz zobaczę. Kurde. Tam była naprawa, więc centrum napraw może bym zostawił. Na pewno paliwa chcemy jak najwięcej. 3.
Cancel, cancel. To pewnie dzięki temu czasem nas naprawia. Wzmacniacz. No kupmy to, to wtedy... Czy dodatkowy jakiś luk techniczny? Co tu mamy? Napraw 4 PK, usuń 4 przebicia, wyczerpanie, czyli to jest naprawa podczas walki. Po prostu. Dodaj jedno miejsce na kartę, ulepszenie. Tu efekt nie wygasa? Pewnie podczas walki nie wygasza, zwiększenie pojemności. Jedno miejsce na kartę. To by było spoko, ale musieliśmy zwiększyć tą masę. Też przy okazji. No ciekawe, koruptor to już widzieliśmy. Teraz podgrzanie, żeby podgrzewać wrogów. Czy może dodatkowy laser dorzucimy? Ale ten laser no nie ma że jakichś takich kurwa dobrych, kurczę dobrych kart. 3 a 3 damage'a, 1 zapłon. Podwójne uszkodzenie się jest przegrzane. To dodaj 2 zapłon 4. No to jakby każdy dodawało zapłon. Nie, emiter podczerwieni na pewno chcemy. Chcemy to kupić. Zostanie nam 200. To nie jest czas na to. Teraz trzeba zwiększyć po prostu aktywności załogi. Relaks czy szkolenie bojowe? Szkolenie bojowe. Mamy tutaj full. I co? I dodajmy po prostu moc reaktora chyba. Bo jak to zwiększę jeden, to będzie zapłon 5 chyba w tym po prostu. Tak to będzie działać, mam wrażenie. Ale możemy spróbować kupić to, wydać te pieniądze najwyżej. Ja nie wiem, czy jest sens, tak szczerze. Nie, nie kupujmy. Ewentualnie może usunąć jakąś kartę, która jest nam niepotrzebna. Ten impuls trochę tak... Nie, promień cieplny nas wkurzał. Za tani w sumie. Remove 0? To znaczy ok. No i G, jedna karta. Usunęło to? Czemu usunęło dwie karty? Okay. A nie, jest. Spagowało się, dobra. I co? Wychodzimy, tak? Naprawić coś?
Nie naprawiamy, nie ulepszamy tego, dopiero potem. I teraz wychodzimy. Odlatujemy stąd. Do widzenia. Elitarnych w stację naprawczą zobaczymy. Stacja naprawcza. Zblokuj, spróbuj dokonać napraw. W dobrym stanie sprzęt, 12 naprawianych. Dobra, no i tyle naprawione. Dobra. A my doładujmy to i doładujmy do masy. Żeby też mieć. Nie zabrakło na masę. W strefie konfliktu frakcji balastowcy nie da się zaprowadzić porządku ze względu na ograniczenie zasobów miejscowych służb. Okręt frakcji balastowcy namierzyli sygnatury na pewno szeregu statku i zbliża się ze sterburty. Wróg ma wsparcie na strony innych pobliskich okrętów. Nie fajnie. Cokolwiek to znaczy. I co tu jest? Wsparcie rakietowe, przewaga bojowa. Jedna rakieta, Gwiezdny Blask wystrzeliwana w kierunku okrętu co 3 tury. Fajnie, nie fajnie. On ma rakiety Gwiezdny Blask i rakiety strzela. Rakieta pozytronowa. Zniszcz do 6 w ciągu jednej tury. Zada 1 punkt uszkodzenia lub za każdego zniszczonego. Ignoruje osłony. Ciekawe. Sektorowo ostrzał. No, jak oni to wystrzelą, to my zniszczymy im te rakiety. To zachowajmy sobie. Potrzebowali 3. Ci co robimy? Namierzanie celu i impuls laserowy po prostu chyba. Namierzanie celu. Możemy to użyć się odładuje też. Doładuje znaczy się. Dobra, walnijmy w to im najpierw. Wyślijmy też rakietkę. Kończymy turę. To teraz? A, dobra, tak, bo to jest incoming dopiero. Dobra, incoming.
Enemies ionized.
Usunie oprogramowanie, na przykład, który odrzuci jedną osobą kartę pod warunkiem, że masz mniej niż 6. O. No sorry, ale my niszczymy ci rakiety, kolego, teraz. Wszystkie. Swoje rakiety załadujemy za to. I puścimy impuls katalizujący. I teraz ty, kolego, nie masz ataku na mnie przez 3 tury tą rakietą. To jeszcze działa, ale my wtedy wystrzelmy dwie rakietki sobie.
Missile launched.
Barierę zostawmy i petardę.
Target reached.
A, bo to jest tamto wsparcie ich. Dobra, barierę użyjemy na to, a to zestrzelimy jedno salwą, drugie barierą.
Okej. To przyjmiemy na klatę. Impuls laserowy. To. I kończymy turę.
Incoming missile.
Oni wysłali rakietę. My teraz salwą ją zestrzeliwujemy.
Enemy missile is down.
I robimy tańsze o 1. Niech będzie. A to jaki impuls laserowy zwykły. Dobra, czyli strzelamy gwiezdny. Znowu w to walimy, żeby mu zniszczyć. To jest ósmy atak za darmo. Mhm. Dobra, to wystrzelimy petardę. Bo to i tak jest tańsze o 1. To już powinno zniszczyć mu to. No nie wiem, po co barierę odparmy. Na wszelki wypadek.
Incoming missile.
Czy to już wyląduje? 6-0, łatwo, bez damage'a. Zwycięstwo. Jakąś ciekawą kartę. Wzmocnienie wybuchu. Zadaj 4. Następny atak laserowy zagrany przez ciebie w tej turze zadaje plus 50% uszkodzeń. Nie mamy takich dużych damage'y, żeby z tego korzystać. Wzmocnienie energii. Weźmy tego wzmacniaka, bo coraz więcej rakiet tutaj mają. Zyskajmy, wyjdźmy. Udało mi się naprawić kadłub, super, to jeszcze zyskujemy. Podlećmy do kapsuły ratunkowej, przyjmij kapsułę ratunkową, otwórz się w ładowni. Witaj, kto by pomyślał, kto by przypuszczał, za 10 lat wiedzie medyczniak. Witaj, kto by pomyślał, że jeszcze zobaczę przyjazną twarz po utkwieniu w tej róże. Róża na całą wieczność. Zawdzięczam ci życie w ramach podziękowania. Wstąpię na służbę na twoim okręcie. A się zagmatwałem w czytaniu. Ok, czyli mam nową postać. Szybki refleks. W tej turze dodaj jeden gwiezdny blask do swojej talii po każdej rakiecie wystrzelonej przez ten sprzęt, ale nie więcej niż 3 rakiety. Czyli tutaj kolega by tu musiał iść na to stanowisko po prostu. Bo on jest rakietowcem, ewidentnie. I co? I w takim razie dziękuję za oglądanie. Tu będzie koniec tego odcinka. I co? Proszę o zostawienie subskrypcji, lajka, jak chcecie też komentarza. Dziękuję. Do zobaczenia następnym razem.